Afera na całą Polskę z bankami, a raczej z tym jednym bankiem, który tutaj widzisz. Jeżeli jesteś posiadaczem kredytu gotówkowego, hipotecznego lub też walutowego w tym oto banku, to koniecznie sprawdź i przeanalizuj swoją umowę kredytową. A to dlatego, że jak się okazuje, ten oto bank jest liderem w nieuczciwości wobec swoich kredytobiorców. Dolicza swoje koszta do kredytów gotówkowych, mało tego, od tego nalicza sobie odsetki. Jest to niezgodne z prawem konsumenta i na tej podstawie mamy możliwość wystąpienia do sądu o zastosowanie sankcji kredytu darmowego. Natomiast jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne ze zmiennym oprocentowaniem opartym wskaźnikiem WIBOR, to ten bank nie wywiązał się z obowiązku informacyjnego w stosunku do swoich klientów. W Twojej umowie kredytowej nie ma informacji dotyczącej samego WIBOR-u, kto go ustalał, w jaki sposób i jakie ryzyko niesie się z tym wskaźnikiem. Jeżeli chodzi o kredyty walutowe, tutaj 99% tych spraw jest wygrywanych w sądzie, a więc kredytobiorco, jeżeli posiadasz jakikolwiek kredyt, to koniecznie zgłoś się do mnie na bezpłatną analizę. Wystarczy, że napiszesz do mnie wiadomość prywatną, zaobserwujesz mój profil, a ja z chęcią sprawdzę, przeanalizuję Twoją umowę, skontaktuję się z Tobą w celu bezpłatnej konsultacji, a jeżeli będziemy mieli możliwość, to nasza kancelaria przeprowadzi Cię przez cały proces odzyskiwania Twoich pieniędzy.